Halo, halo, cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale i dziś zagramy z moimi kolegami w Counter-Strike, ale nie w takiego normalnego, tylko w takiego super mocowego. Będą super moce, będzie super zabawa i naprawdę ten odcinek wam się spodoba, bo się działy tam pojebane rzeczy. Zostaw teraz lajka, napisz komentarz i przechodzimy do odcinka. Let's go! Co mi wylosowało? O, luju.
Gramy, ej, a gramy na wszystko chyba, nie? Na B i na A.
Ta, normalnie walimy się na łeb.
No dobra.
Mam cię przejebane w chuj.
Mam gnidę już jakąś.
Ja pierdolę, nie wierzę!
Mamy go! Tak jest, dawaj czeka. W smoku jest, ej, niewidzialny jest gnida.
To niby.
No tak, komu tam zalosowało, tak? Ona jest?
O.
Mam go.
No, DMG niewidzialny jest, niewidzialny jest. Co ty, Rysiek, robisz? Przecież on stoi obok ciebie. No strzel w niego, no!
No kurwa.
Jezu, Rysiu!
Boże święty. Ja, jak mu dało, no nie wierzę.
DMG lepszy.
Pan skrzynka, kurde.
No, pan Skrzynka to jest taki pies.
No a tu trzeba było trochę pomyśleć, tak?
Jest, no.
Ojoj, jaki ja jestem głodny. Co ja mogę zrobić, żeby napełnić mój brzuszek? Wiem! Przecież ja mam pełno skinów do sprzedania. Pewnie zastanawiasz się, drogi widzu, dlaczego skin Kantor jest zajebisty w chuj? Już ci tłumaczę. Wypłaty kasy są natychmiastowe, nie musisz czekać, aż ktoś kupi od ciebie skina, bo te skiny są skupowane od buta przez stronkę. Nie ma tu żadnych ukrytych opłat czy prowizji i co najlepsze, jest pełno opcji wypłaty środków takich jak kryptowaluty, PaySafeCard lub gift cardy na Steama, Spotify i wiele, wiele innych. Pieniądze pojawią się na twoim koncie od razu po zaakceptowaniu oferty wymiany na Steam. Użyj kodu IsAmU, aby zyskać jeszcze więcej. <laughs> Uwielbiam natychmiastowe wypłaty. Nie dość, że się najem, to jeszcze będę miał na alimenty, leasingi i inne zobowiązania, które mam w swoim życiu. Jeśli potrzebujesz szybko hajsu, wbij na Skin Kantor, a tam dostaniesz wszystko w mgnieniu oka. Like that. Ale mam chujnie.
Może mniej ci zabierają damage'a, nie? Strzały.
A.
Po prostu.
Mi taką chujnię dały.
Nie, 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 natural.
Kurwa. Ej, coś mi słuchawki się pierdolą.
Ta, słuchawki.
Tak, tak.
Weź ucho, <laughs> wymyj w końcu.
Serio? Nie, naprawdę, kurwa, słyszę lewo na prawo, stary.
To załóż i odwrotnie, kurwa.
To grubo.
Django. Ej, dobra, panowie, bo to za długo będzie trwało, więc ja proponuję grać tylko na A. Możemy wchodzić po całym jakby całej mapie, ale tylko plantujemy na A, żeby było prościej i szybciej.
Mhm.
Dobrze, dobrze,
Dobrze.
Dobrze.
O kur...
dobrze, dobrze.
No i pięknie, dobra, został. Szef. Ej!
Nie, ej, ej, no nie!
Widzialność ma. Mam go!
Za mądry skurwiel! Mołotowem mnie przestraszył, kurwa! Ja mówię, zajebie łeb, mówię, zajebie łeb, to ciało nie ugra, kurwa, no ale... A, szkoda gadać.
Ach, szkoda kurwa gada, szkoda szczepić ryja, naprawdę.
Nie wiem.
A, aimbota ma jakiegoś.
Essa, Gloki.
Patrz na dzieciaki.
Stajcie u nas na A. Dobra.
Pięknie.
Panowie, no.
Miałeś aima?
No oczywiście, że tak.
Co zostanę, co zostanę, co zostanę?
Musi dać coś. O! No i to się podoba się.
No, dobrze, pevor, że masz niewidzialność.
Ja mam dobre, ja mam dobre.
Dobrze, że masz niewidzialność.
Ja mam rozjebane słuchawki.
Nie jakieś WH albo HP.
Serio, rozjebane słuchawki mam. Bez kitu.
No co, ale też.
Jeszcze ten gada o tych słuchawkach. Serio, rozjeba.
Słyszę was, ale no kurwa, to się jebie, nie? Dobrze.
On ma WH, on ma WH na pewno.
<laughs>
Dobrze, dzieciak.
No, wiem jest.
Patrz, jak dzieciak ich porobi, pa. O, gdzie tam uciekasz, gdzie tam uciekasz?
Mi tam
To redukcję ma jakoś z dupy, uważaj.
Mhm.
No tam.
Nie.
Co
Redukcję
No i
miałeś?
miałeś, nie?
isamu dostał 140, a isamu 140.
Redukcja, no redukcja.
Ja miałem te full HP wtedy, te dużo, 500. Ale kurwa teraz wam, ale macie wpierdal.
Dostał ktoś?
Kurwa, jaki szybki jest!
Ej, ej, miałeś? Schody, schody, schody.
Co ty miałeś, pevor?
Nie, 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 nie.
WH.
WH!
Ja
Drugi
Też miałem
pierdolę.
raz.
Czwarty raz mam golda pod rząd na start.
spokojnie, panowie. Na spokojnie, Peworus, wiesz, o co chodzi?
Tak, wiem, wiem, wiem.
Wiesz, o co chodzi? <laughs>
Dobra, ten bunny hop to w ogóle nie skacze.
Dobra, głodziek tam
Bo to zawsze trzymać spację.
Na rampie jeden. Leży.
WH, siedzi
więcej HP tam
Też
dzieciak.
Dobra, wracamy, panowie, wracamy.
kurwa isamu. A isamu miał 400 HP chyba.
miałem znowu Ola.
Nie, redukcję miałem.
A, jest w porządku, jest w
Kurwa, ale gówno.
Też mam
Jest w porządku, jest w
porządku.
niewidzialność się.
porządku.
To jest!
<laughs> Ale dostał karniaczka.
Nie wierzę w to. Się wystraszył, jak dojechałem go tam.
Ale po co tyle agresji, kurwa?
Żartuję, no.
O,
O
Wow.
ale Szymon, co?
Boże.
Rysiu!
Ale dał mu.
Jak się dla niego podoba, to dla mnie się wcale nie podoba.
O kurwa, nie wiem co ma.
Co ma?
Ła!
Może WH jak zwykle.
Wow.
Aimbota ma.
Aimbot, no.
I'm bocik, I'm bocik. Dawaj kosę mu, kosę.
Nie.
Rysiu, kurwa! Ryszard, ty draniu! Ej, no ja gówno dostaję.
Ja też same gówno właśnie cały czas.
Nie, nie, nie.
Ja pierdolę, po co mnie to?
Ten jaki szybki.
Jest, jest,
No nie no, kurwa, ja pierdolę, jak tak szybko!
Znowu aimbota ma.
To był aimbot?
I'm bot, no.
Coś?
Dobra.
Aha!
Ja pierdolę, King from Jungle 88 dostał!
Płotek obity mocno.
Miałem wallhacka pierwszy raz!
Nice, natural.
Po skoku jeszcze.
Też miałem łalachę właśnie, kurwa, po co mi HP, że cię nie trafiłem.
<laughs> To jest hit.
To jest jesteś odklejony.
A! Gdzie to się dzieje?
Oni w siebie strzelają, ty.
No wiem, wiem. Kurde,
O Boże święty.
Jungle śpi?
nie wierzę i samu.
A, na sajcie!
Ale walą, kurwa.
Gdzie ty jesteś, kurwa?
Tu jest, u mnie!
A! Kurwa, nie!
I sam mu zaraz pryta, 100%.
A!
No ale.
A, kurwa!
Tylko kopci, ty!
<laughs> Koniec.
Chuj ci w dupę. No, zachodzi nas pevor na plecach jak coś.
Prościej nie będzie.
Co wam to dało?
Wyjeżdżamy na nich, wyjeżdżaj!
Gdzie ta paka?
No i się musiało tak skończyć. Musiało się tak skończyć. Ten ma coś fajnego, bo jest szczęśliwy.
<laughs>
Amo.
Będzie nas dojeżdżał. Uważaj, uważaj, DMG, bo za to wyjedzie.
A co?
Nie, nie, wychodzimy stąd, chodź stąd. Patrz, ja umiem szybciej.
<laughs> To faktycznie gówno zostałeś.
No, tragedia.
<laughs> Zostawił kumpla!
A, dobra.
Co będę umierał, kurwa, sam?
A ja pierdolę.
Ty nic mu nie dałeś, ty.
No, jeden konektor.
To jest Rysiu, pamiętajcie, że to jest Rysiu. Gdzie?
Drewno. Drewno.
No, lecimy. Ojej.
Ale macie przejebane teraz.
Rampa, dojazd.
Ej, no dojeżdża!
Jest szybki jak sraczka.
Nie, nie, nie. B7.
Jeszcze konektor.
A dobrze.
Dobra.
Dobrze. A co ty miałeś?
Ja?
Ja miałem powrót do bazy.
Dawaj, Rysiu.
Kurwa, no nie jesteś! DMG ma aima,
Chodź tu. <laughs>
Jebany! Jebany, kurwa!
DMG ma aima.
Nie wierzę, kurwa, co jest? Minus 64 dostał. Chuj. To.
A! Kurwa, wiedziałem! Niewidoczny, niewidoczny!
<laughs> Ej,
Ale jak?
<laughs> Kłoczek strachu, ła.
Pevor, ale powiem ci tak, ułatwiłem ci tak tą grę, DMG miał 350 HP.
No, dobrze, mi też. Speedhacka ma, ty! Ej! Nie, nie.
<laughs>
Jebać tego pevora z Podlasia.
Życia ma.
Ktoś ma...
Rób to, rób to, natural. Dawaj, on ma 10, on ma 10!
<laughs> Ja pierdolę.
Łotek niewidka, ten speedhack.
Kurwa, ten speedhack też jest taki wkurwiający.
Speedhack jest pojebany.
Dobra.
Weź.
I rampa jeden.
A! Jezu, skąd ty się tu wziąłeś?
No zaskoczyłem. DMG w dżungli był.
Nie interesuje.
<laughs>
O nie, mamy snajpera w drużynie, człowieku.
No.
Kurwa, dwóch, jeden na speedhacku, B, jeszcze DMG załatwi.
Kurwa. No nie, nie dostał.
Czemu to WP kupujesz, durniu, no?
Nie wiem, minus 27 musiałem, nie wiesz.
Coś nam idzie chyba.
Proszę.
Kaspriko coś ma, on musi coś mieć. Patrzę ci górę.
Rampa, rampa jest, rampa jest, rampa jest, Kaspiko.
Nie!
No nie.
Dobrze.
Nic nie miał.
Co ty miałeś, pevor?
Nic.
A ja przerażony aimbot, mówię, nie wychylam ręce, mi się trzęsą, kurwa.
Jesteś konfidentem, czy co?
Dobrze. <laughs> Jak?
Daję info.
A,
Jak?
Dobrze.
aim, aim.
Nie, nic nie mam.
Ta.
No, na pewno.
30 HP za fraga, przysięgam.
Ej, to ty! Chłop mnie na niewidce ściągnął, ty!
Co jest? Co jest? Dobrze.
Palę się!
Ej, chłop mnie nie celował we mnie i mnie z niewidki ściągnął, ty!
No ale nie wiesz, że on na MH gra.
<laughs>
Odwalony kłoczek.
Takie białe.
Kłoczek, kurwa, na prycie, dobrze, dobrze, jazda z nim.
Dobrze, wróciliśmy, jedziemy!
Nie dajmy im, kurwa, ja nie chcę...
Blacku, skup się, masz 8 fragów, no pokaż im.
Nie. Skupiam się, już, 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 mordeczko, byłem się odlać.
Dajcie coś fajnego.
100% mało haka, 100%. Mówię wam, nie macie wallhacka.
Ale ktoś w kaszy dostał.
Jeden mało haka po głowie jest.
Obity jest isamu, isamu ma niewidkę ma.
A, niewidkę, niewidkę.
Masz granaty, masz wszystko, masz mózg, też użyj trochę go.
Patrz, cicho tam.
Nie ma.
Ja myślałem, że jest chociaż napoczęty i mu zajebałem dwa noże.
Jeden rampa podjeżdża, drugi biegnie pałacami. Jeden nam idzie.
To najgroźniejszy nam idzie.
To mało grozi.
Nie.
O kurwa, jednak najgroźniejszy tam.
Pod drewnem, pod tutaj!
Dżungla kłoczek.
Kurwa, zblokowałem się.
W dwóch musicie, w dwóch ja zjebałem. Brawo.
Nie, no to menda.
Essa!
Esa.
No ale to... Ej, ma brak obrażeń w głowę, ty!
Co?
Ładnie, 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 lecimy z nimi.
Nie.
Ej, ja... No dobra, będzie
Ale tu się dzieje.
Dobra, pevor na wrotkach wychodzi.
7 HP.
Ty retard.
Dobra i... <laughs> Ja słyszałem ten nóż, słyszałem ten
Nie!
Ja też.
nóż.
Nie!
<laughs> A ja tak, ja nie oddychałem, jak podchodziłem do smoka.
Ja też słyszałem.
<laughs> Przysięgam, kurwa.
Ta, bo wallhack znowu jest grany.
Schody jest jeden.
O!
Leży. Leży.
O kurwa, ile ty masz HP?
Nic, nie mam HP.
Ty masz tę redukcję, bo 41 w głowę dostałeś.
On ma niewidzialność albo coś, nie wiem. Apsy.
Kurwa, kłoczek na spichaku wjechał.
<laughs> Nie!
Paka nam idzie.
DMG okno, DMG okno.
Konektor.
Nie wierzę.
Jest! Kurwa, jest! Jest, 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 jest!
Essa!
Ale unlucky, nie?
Ej,
No.
Unlucky.
zajebiste to było, zajebiste to było. I wygrałem.
<laughs> Nie no, trzeba było dać dziadowi wygrać, bo...
O jo! Damian!
<laughs>
No, to prawda.
Nie dać, nie dać, nie dać! Mam ci przypomnieć tą scope'a na speedhacku?
Nie,
Co wyrwałeś? Celowanego?
po prostu Kasprzyk nagrywa raz CS, a raz na pół roku to można mu dać wygrać, nie?
<laughs> A tam pierdolisz. Ale CS u chłopaków na kanale jest bardzo często, także zapraszam do nich, linki są w opisie. Kłaniamy się z same kule i dziękujemy, że oglądaliście cały odcineczek. Nie.
Nie.
Nara.
Elo, elo.